Siemano majstry, dzisiaj taki filmik luźny. Tutaj już leży dyfer z E dziewięćdziesiąt dwa, ale to jest to samo co w E dziewięćdziesiąt. No i ta bolączka, co w każdym dyfrze, podobno w każdym. Łożyska, już zakupiłem sobie taki zestawik, zaraz pokażę. Taki zestawik sobie zakupiłem. Tu są wszystkie łożyska. Już B M W tutaj zastosowało łożyska kulkowe, zwykłe, a kiedyś były stożkowe na takich wałeczkach i tamte wytrzymywały dłużej. Ja już to sobie wytargałem, już to było otwarte, czekałem na części, bo nie wiedziałem, jaki jest typ tego e, dyfra. Jest to typ sto osiemdziesiąt osiem L. Z samochodu nie jest to jakoś trudno wyjąć, tylko uważajcie, bo jest to niesamowicie ciężkie. No i przy okazji też olej będzie nowy. Tu był olej zalany nowy, ja zalałem nowy. Opiłków w nim nie było żadnych. Ja tu sobie będę działał pomału. To nie jest żaden poradnik ani nic. Taki po prostu filmik. Musiałem kupić nasadkę trzydziestkę, taką długą, bo by mi, zwykła mi tu nie wchodziła. Muszę wybić z środka, jest takie, nie wiem, przed odkręcaniem chyba to jest, czy coś, taka osłonka. To trzeba wybić i nie wiem, czy nie będę musiał zeszlifować trochę tej nasadki, czy mi tu wejdzie do środka, zobaczymy. Wypadło takie coś, jest to zabezpieczenie przed odkręcaniem. Muszę to zeszlifować, za gruba nasadka. Szkoda mi jej, no ale co. Dobra, mamy to zeszlifowane. Pasuje tutaj, teraz dobrze. No i co, spróbujemy tym kluczem, czy się uda. I się udało. Kluczyk z Erbauera. Taki mały, niepozorny, a się udało. Zeszło. Nie wiem, jak te części wszystkie się nazywają. Pewnie jakieś fachowcy teraz będą tu pisać, jak co się nazywa. No, bo on ogólnie huczy. Nie było tam jakiejś tragedii jeszcze przy, podczas jazdy, no ale wiecie, jak to jest. Zemści się to w najbardziej nieodpowiednim momencie w trasie gdzieś zacznie huczeć na całego i tyle będzie.
Reszta oliwki. A to jest dziwne, no nie? W tych dyfrach E czterdzieści sześć normalnie był korek spustowy, a tu co? A tu nie ma. Po co? Jak się nie wymienia, to się nie wymienia. Zobaczcie, co mi się stało z bateriami z Parkshise'a. Nie wiem, czy to widać, ale tu cały czas dioda świeci czerwona lekko. Tak samo w tej małej baterii, może tu to bardziej widać. O. Cały czas świeci dioda. One działają normalnie, ale ta dioda świeci. Nie wiem, co tu się stało. Za dużo prądu mają. Ja, za dużo prądu. O. No, trzeba było tylko go ruszyć i poszło. Pany, poszło. A teraz tu jest ten segerek. Jak dostanę tym w łeb. Już nie będzie tak kolorowo. Tak jest, jak się nie ma odpowiednich narzędzi, to później trzeba mieć odpowiedni umysł, by coś wyczarować. No, najlepiej by było dać dla fachowców, co się tym zajmują. Ale nie każdego stać, nie każdy lubi. O, niektórzy chcą sami sobie coś naprawić, tak jak ja. Poszło. Dobra, drugą stronę sobie sam już wyjmę. Nie będę tego nagrywał, bo po co? Nic się mu nie stało. Oznaczenie jakieś trzy kropka siedemdziesiąt. To było, była prawa strona. <clears throat> Dobra, drugi już został wyjęty, dosyć szybko mi teraz poszło. Zauważyłem, że na drugim jest napis trzy osiemdziesiąt. To chyba chodzi o grubość tego segerka, bo to ustala chyba tą, nie wiem, ona się satelita nazywa, nie, nie wiem. Nie będę ściemniał teraz, bo <laughs> nie przygotowałem się, bo to i tak miał być luźny filmik, w ogóle go miało nie być. No i to chyba ustala odległość tych kół zębatych w środku od tej zębatki tam z przodu. Dobra, ale złożę tak jak było i powinno być gites. I teraz z tego co widziałem, te łożyska powinny wyjść tu do góry. Patrzcie, tylko poruszałem tym i same wychodzi te łożysko. Łożyska wyjęte, dosyć lekko wychodziły. Jedynie tu sobie ładnie oczyścić tą powierzchnię, by łożysko ładnie wyszło. No i tyle. Środeczek też już wypadł. Zęby wyglądają bardzo dobrze, wręcz idealnie. Tu nie ma się do czego doczepić. Jeszcze będzie trzeba zdjąć chyba tę tą bieżnię.
Chyba te łożysko szumi. Słychać. Podobno wszystkim tu na tym ataku całym te łożyska szumią. Dobry. Panie, ja tu sobie poświecę. Jak wymyślę, jak to wyjąć, to dam znać. Dobra, majstry, wymyśliłem już co i jak. Tak jak się spodziewałem, trzeba bić od góry. Ja tu sobie włożyłem szmatę, żeby nie, <clears throat> nie spadło mi to tam tak mocno. No i jest. Wypadło. Tak to wygląda. A, tu jest ta tulejka. Dobra. Bo tam też w zestawie była taka tulejka. Nie wiedziałem po co to. To wszystko ładnie wygląda. Się to wyczyści. I będzie kit majonez. Teraz by trzeba było te bieżnie tam powybijać. Dobra, w sumie tu jest nic skomplikowanego, a ja sobie to wybiję i tyle. Wyszło bez problemu. To jest stare. Może słychać. Szumi. Drugie wyjęte łożysko. Do, te dosyć ciężko szło. I tam jeszcze nad tym łożyskiem jest taka przekładka u góry. Tak jakbyście dorobili, to nie zapomnijcie o niej. Dobra, ja teraz ściągam te bieżnie tu wszystkie. Nie wiem, jak mi to pójdzie, no ale zobaczymy. Dobra, majstry, udało mi się. Najgorzej było z tym. O Jezu, co to była za robota. Żeby to zdjąć, wyjąć. Pierwsze myślałem, a nadspawam tu sobie i to wyciągnę ściągaczem. No ale nie było mowy. To tu zrobiłem, nie wiem czy to widać, tą lampę. O, tak mocno nadszlifowałem z dwóch stron. Tu takie naprawdę grube podkładki, bo takie nie dawały rady. To i na prasę. No teraz bym wiedział co i jak. Robota niezapłacona. Reszta już poszła dosyć sprawnie. Tu z tego tutaj też trzeba było wybić te bieżnie. No ale te, te już tak nie siedziały mocno. To już takim małym ściągaczem szło nawet.
Ale ogólnie jeśli nie macie sprzętu i prasy, to nie, nawet nie bierzcie się za robotę, bo więcej stracicie niż zyskacie. Lepiej już zapłacić fachowcom, co to robią. Ja to w sumie robię sam, tylko temu, by sprawdzić, czy dam radę. Dobra majstry, nie nagrywałem wszystkiego. Serio roboty z tym tyle, że drugi raz chyba bym się nie podjął tego. Lepiej by było zapłacić fachowcowi, co się na tym zna, wie już jakie knify. Udało mi się. Jestem na takim etapie. Widać poskładane, wymyte wszystko. Może nie jakoś super idealnie, ale jest wymyte. No zobaczymy, czy będzie działać. W ogóle są jakieś knify, są takie podkładki, ta nowa jest szersza, trzeba tam to na prasie wszystko. Bez prasy nawet nie ma co robić tego. Dobra, to jest ostatnie spojrzenie na ten dyfer od środka. Zęby no są idealne. To od szmatki jeszcze jakieś luzy chyba też są dobre. Dobra, ja zalewam olejem, sklejam to, bo to na jakiś klej, silikon, wkładam do auta. Miałem to jeszcze malować ten dyfer, ale w sumie nie mam czasu na to. Wiem, żeby to było ładniejsze, no ale w sumie co się mu stanie, jak taki jest. By trzeba było cały spód tam pomalować. A dobra, teraz nie ma na to czasu. Dobra majstry, jednak <laughs> nie skończyło się na dyfrze. Dyfer został zrobiony. W sumie muszę zobaczyć, czy tam coś kapie, bo... Nie, dyfer suchutki. Tak to wygląda. A... Powiem tak. Wymieniłem te łożyska i żadnej różnicy. Jest to prawdopodobnie łożysko w tym kole. No zasugerowałem się trochę forum jakimś, bo pisali, że zawsze w tych dyfrach po takim przebiegu się no zaczyna huczeć. No ja nie słyszę teraz żadnej różnicy, jest tak samo jak było. Ale zaraz wam pokażę już tamtą piastę. Tu już jest ta piasta jedna i ją już słychać, jak szumi. Ale według mnie to te drugie koło szumi dużo bardziej. Tak więc została mi wymiana tych łożysk. Patrzcie, co sobie już kupiłem. Bilstein czy Bilstein, nie wiem jak się to czyta. B osiem. Jeszcze jadą do mnie sprężyny. Tu jakieś tam te poduszki. Łożyska z Faga. Kupiłem chyba to najlepsze łożyska. No od razu też jakieś podkładki pod te sprężyny, wszystko żeby było w miarę świeże, nowe. Dobra, to co, ja się zabieram za prasowanie. Tak to porozbierałem całe. No to już widać, że amory też zmęczone życiem są.
Wiem, że chyba z przodu ten mi wylał. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo było widać na nim kiedyś olej. Dobra majstry, mam drugą stronę i mam przyczynę, czemu to auto tak dziwnie jechało, czemu tak szumiało. Już jest zatarte to łożysko, normalnie czuć, jak coś przeskakuje. Posłuchajcie. Teraz zmierzyłem piastę, jest równa, a tamtej drugiej nie zmierzyłem sobie przed yy, demontażem. No i po montażu mi wyszło dosyć duże bicie, tam z pięćset jest. No na tej teraz na razie nic nie ma bicia. No nie wiem, no jak już jest założone, no to trudno. A te piasty, jak czytałem te inne podróby, to się do niczego nie nadają, a oryginalna jest droga. Zatarte łożysko, dobra. Ja to wybijam. Ta piasta może iść drugi raz do użycia, bo jest równiutka. Ale ta druga, nie wiem, czy nie będę musiał kupić kiedyś piasty nowej. No i wiadomo, znowu łożyska. No nie chce mi się tego robić znowu, ale jak to ma być? No zależy, jak będzie bić, no to będę to robił, a jak nie będzie bić, no to zostanie. Dobra, praca zakończona i teraz wyszło na to, że nie warto słuchać się forum, bo na forach czasem głupoty piszą. Może coś jest w tym prawdy, ale dyfer był sprawny, tylko łożysko w prawym tylnym kole. A tak właśnie słyszałem, że coś z tyłu, że z prawej strony jest wymienione, już będzie na kolejne tam trzysta tysięcy kilometrów. Łożyska z tyłu są wymienione, jest cisza. No i postanowiłem w kolejnym odcinku wymienić z przodu też od razu łożyska, żeby był komplecik, a nie później po jednym jak się wymienia. Zauważyłem, że nie ma teraz już drgań w ogóle, bo koła są wyważone. Nie ma, musiało coś z tym łożyskiem tam być z tyłu i te łożysko może pod obciążeniem drgało. Mm. Jedynie jeszcze czuć lekko ten wał. Jeszcze nie miałem czasu zrobić tego wału, tego co idzie do tego X-Drive'a. W kolejnym odcinku, tak jak mówiłem, łożyska. No i przyszły do mnie sprężyny, Eibach, no i B ósem. No i patrzcie, co jeszcze tu mamy. Pakiet aero. Tu schowana lotka. Będzie obniżony, jest na razie brudny, ale będzie obniżony. I będą kiedyś kupione felgi dziewiętnastki. Jeszcze nie wiem dokładnie jakie, już jedne mam na oku. Przyjdą do mnie takie lusterka z AliExpress, te niby M coś tam, M trzy.
Z tą płetwą taką, czy z czymś. No i nerki też z Ali. Szczerze kupiłem to tylko, żeby sprawdzić, jakie to jest. Jak będzie fajne, to założę, bo te moje już są tak wypiaskowane. W ogóle będę chciał malować tą maskę całą. Bo z przodu widzicie, pełno odprysków jest. Tragedia. Tak Nie może być. Są same odpryski. No, zderzak też będzie malowany, ale zderzak nie jest tragiczny. Ale ktoś go tak pomalował, że klar odchodzi. Na razie, cześć!